Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski.
Nie każdy pacjent z problemem laryngologicznym czy okulistycznym zostanie leczony w godzinach nocnych czy w weekend w dębickim szpitalu. Jak podkreśla Przemysław Wojtys, dyrektor Zespołu Opieki Zdrowotnej, jest to problem ogólnowojewódzki. Takich pacjentów bez względu, w jakiej części województwa mieszkają, przewozi się do szpitala w Rzeszowie.
Tak jest to ułożone od lat i to pewnie wynika z jakiegoś zapotrzebowania, bo rozumiem, że gdyby rynek wymagał czegoś więcej, to byłoby to rozbudowywane. Dyżur okulistyczny całodobowy i laryngologiczny jest pełniony wyłącznie w Rzeszowie. To dotyczy pacjentów i z Dębicy, i z Krosna, i z Przemyśla, i z Tarnobrzegu, i z Bieszczad. I nie ma innej możliwości. I mówiąc wprost, na sorze, na żadnym sorze, nie tylko na sorze dębickim, ale na żadnym sorze innym, w tych kwestiach w godzinach popołudniowych lub w weekendy pomocy nie da się uzyskać, bo do tych zabiegów potrzeba specjalistów ze sprzętem, odpowiednim sprzętem, którym trzeba się umieć posługiwać.
Podobnie sprawa ma się ze specjalistycznymi problemami dziecięcymi.
Ortopedia dziecięca, chirurgia dziecięca, ginekologia dziecięca to są wszystko zupełnie inne dziedziny yy, sztuki medycznej. Ani w Dębicy, ani w Mielcu, ani w yy, Lubaczowie nie uzyskamy takiej pomocy dla małych zwłaszcza dzieci. A, jeszcze anestezjologia dziecięca, bo to jest właśnie bardzo ważny element, bo trzeba położyć dziecko do prześwietlenia, o ile w rentgenie to jest jeszcze wykonalne, że rodzic się poświęci i przytrzyma to dziecko, o tyle w tomografii nie da rady położyć dziecka w bezruchu, utrzymać przez kilka minut. No nie da rady po prostu. Trzeba to dziecko zaśpić, do tego musi być specjalny anestezjolog dziecięcy.
Jak podkreśla dyrektor Przemysław Wojtys, dzięki temu, że Dębica leży niedaleko Rzeszowa i przy autostradzie, można szybko przemieścić pacjenta z takimi problemami do szpitala specjalistycznego.
W Polsce zgodnie z dyrektywą budynkową planowane jest stopniowe wycofywanie paliw kopalnych, w tym węgla i gazu, z ogrzewania budynków. Całkowity zakaz używania paliw kopalnych do ogrzewania, w tym węgla i gazu, ma wejść w życie w dwa tysiące czterdziestym roku. Jednakże już wcześniej, od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, wprowadzony został podatek od ogrzewania paliwami kopalnymi, a od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku w nowych budynkach użyteczności publicznej nie będzie można instalować kotłów grzewczych, a od dwa tysiące trzydziestego roku ten sam zakaz dotknie nowe budynki mieszkalne. Jan Warzecha, poseł R P pracujący w komisjach stałych Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych, a także Komisji Gospodarki jako wiceprzewodniczący podkomisji do spraw zarządzania mieniem państwowym, zaznacza, że akceptowane pompy ciepła nie spełniają swojego zadania.
Pompy ciepła nie dla wszystkich to było doskonałe rozwiązanie. Mnóstwo ludzi zakupiło takie pompy, zainstalowało, okazały się mało wydajne, były to pompy być może niezbyt wysokiej jakości, dlatego trzeba szukać bardzo dobrych, mądrych rozwiązań. Oczywiście w mojej ocenie to powinno się dać wybór mieszkańcom, czy chcą ogrzewać swoje mieszkania gazem, który jest zdecydowanie mniej emisyjny, czy chcą pompę ciepłą, czy w jakiś inny sposób. Powinniśmy dochodzić do tego stopniowo, ponieważ my jesteśmy krajem, na którym cała energetyka była oparta niemalże na węglu, więc nie da się odejść z tego natychmiast. Powinniśmy budować elektrownię jądrową, małe elektrownie, S M R-y, tak jak to było zaplanowane za Prawa i Sprawiedliwości. Nie powinniśmy opóźniać, jak to się teraz, teraz dzieje, budowy tej, tej elektrowni.
Poseł Jan Warzecha uważa również, że Polska nie powinna być uzależniona od energii z zewnątrz. Czy mieszkańcy nie boją się wychodzić wieczorami z domu? Czy jest bezpiecznie? Co uważają na ten temat? Zapytaliśmy przypadkowo spotkanych przechodniów.
Czy pani się czuje bezpiecznie tutaj w tym?
Oczywiście, że tak, jak najbardziej. Nie wiem, skąd te niepokoje wśród ludzi, ale to może u nas w Dębicy nie, tylko raczej w większych miastach, prawda? Ale generalnie jest spokojnie, bezpiecznie i nie potrzeba tego, y, takich dodatkowych emocji, które są od niektórych ludzi. Już nie będę tu wymieniać.
Nie zawsze, bo na rynku lubią łobuzy niszczyć, lubią. Lubią niszczyć, co ktoś zrobi, to nie, nie dbają o ludzi. Tylko niszczą drugiemu, niszczą, nie szanują. Niszczą, butelki stawiają na scenie, niszczą. Nieładnie robią.
Czuje się pani bezpiecznie w Dębicy?
Tak.
Tak.
To ja się czuję bezpiecznie, mieszkam na, za miastem, troszkę na, na, na osiedlu, tam na kępie, więc tam jest spokój, domki jednorodzinne. Ja się czuję bezpiecznie, zresztą pracując tu też mi nic tu nie zagraża, nie widzę tu żadnego zagrożenia dla siebie.
A czy Dębica jest bezpiecznym miastem?
No raczej tak.
Czuję się pan bezpiecznie.
No, tak, tak. No ale to się nie, niedługo może zmienić, bo, bo wiadomo, będą centra integracji i tak dalej i za jakiś czas to może być nieciekawie.
A czy Dębica jest miastem bezpiecznym?
Tak. No. Bezpiecznie.
Tak. Czy czuje się pan w Dębicy bezpiecznie? Czy Dębica jest bezpiecznym miastem?
E, tak, czuję się bezpiecznie, aczkolwiek nie mieszkam e, w Dębicy, ale jest okej.
Ale blisko.
Blisko, tak, tak.
Z wypowiedzi mieszkańców wynika, że czują się w Dębicy bezpiecznie. O tym, że w Dębicy rzadko zdarzają się przestępstwa, rozboje i interwencje domowe, świadczą też statystyki policyjne.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.